Koleje Dolnośląskie z siedzibą w Legnicy są spółką akcyjną samorządu województwa dolnośląskiego. To nowoczesny i młody przewoźnik. Zostały powołane uchwałą z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące siódmego roku, zaś pierwsze regularne pociągi K D wyjechały na szlaki czternastego grudnia w roku kolejnym. Zadaniem spółki jest realizacja osobowego transportu kolejowego na terenie województwa dolnośląskiego, a także części niektórych linii województw wielkopolskiego i lubuskiego oraz na terenach przygranicznych z Czechami i Niemcami.
Na chwilę obecną Koleje Dolnośląskie to najbardziej dynamicznie rozwijający się przewoźnik regionalny w Polsce. Obecnie większość przewozów kolejowych na Dolnym Śląsku pasażerskich realizują właśnie pociągi i pracownicy Kolei Dolnośląskich,
Średnia wieku pracowników K D to trzydzieści dziewięć lat. W Kolejach Dolnośląskich jest obecnie zatrudnionych blisko dziewięćset osób.
z czego jedna trzecia to kobiety. Prac-, pracownicy nasi pracują na różnych stanowiskach. To maszyniści, kierownicy pociągów i konduktorzy, to pracownicy kas biletowych, pracownicy serwisu, to pracownicy administracji. Na wszystkich tych stanowiskach zapewniamy stabilne, komfortowe warunki pracy. Obecnie posiadamy w eksploatacji sześćdziesiąt jeden nowoczesnych pociągów, pociągów spalinowych, pociągów elektrycznych i od zeszłego roku pociągów hybrydowych, które są nowością na dolnośląskich, e, torach. Najbliższe lata to dostawa kolejnych dwudziestu pięciu dużych elektrycznych zestawów, e, trakcyjnych.
Koleje Dolnośląskie realizują także inne inwestycje mające na celu poprawę jakości świadczonych usług. Do dwa tysiące dziewiętnastego roku spółka użytkowała halę, która mieściła się w dzierżawionym budynku na stacji P K P w Miłkowicach. Obiekt ten nie był wystarczająco przystosowany do serwisowania nowoczesnych pociągów, a jego modernizacja do tego celu byłaby zadaniem bardzo kosztownym. Jedynym rozwiązaniem, które byłoby odpowiedzią na potrzeby nowoczesnego przewoźnika, była budowa nowego obiektu. W celu poprawienia bezpieczeństwa i higieny pracy nową halę zaprojektowano i wybudowano zgodnie ze wszystkimi wymogami technicznymi i z zapewnieniem zasad ergonomii. Na jej wyposażeniu znajdują się między innymi kanał rewizyjny standardowy i dwa kanały rewizyjne słupowe z odwodnieniem i oświetleniem, Wizualny i mechaniczny system wyłączenia napięcia w sieci trakcyjnej. System wentylacji hali oraz system do odprowadzania spalin z pojazdów trakcji spalinowej. System zabezpieczeń przed upadkiem z wysokości. System suwnic wzdłużnych oraz wózek widłowy i zestaw do podnoszenia pojazdów trakcyjnych. Przestawne pomosty przystosowane do obsługi technicznej pojazdów trakcyjnych, które w znacznym stopniu przyczyniają się do zapewnienia bezpiecznych i higienicznych warunków pracy oraz pozwalają na zapewnienie zasad ergonomii na poszczególnych stanowiskach pracy. Znacznej poprawie w porównaniu do hali w Miłkowicach uległo również zaplecze higieniczno-sanitarne. Nowy obiekt posiada między innymi przejściowe szatnie oraz dobrze wyposażoną jadalnię, w której znajduje się zestaw indywidualnych, socjalnych szafek pracowniczych. W związku ze znacznym zwiększeniem zakresu pracy eksploatacyjnej, a co za tym idzie pracy serwisowej, K D obecnie rozbudowują halę serwisową, stawiając kolejny obiekt przy istniejącej już hali. Nowa część, oprócz kanałów rewizyjnych, będzie wyposażona między innymi w nowoczesną myjnię pojazdów trakcyjnych oraz tokarkę podtorową do reprofilacji zestawów kołowych. Obecnie po zakupie sześciu nowoczesnych, hybrydowych pojazdów trakcyjnych typu Impuls trzydzieści sześć W E H z napędem dualnym, Koleje Dolnośląskie użytkują łącznie sześćdziesiąt jeden nowoczesnych pojazdów trakcyjnych, w tym trzydzieści dwa trakcji elektrycznej i dwadzieścia pięć trakcji spalinowej. Są to pojazdy, które spełniają wymogi ergonomii, szczególnie w zakresie wyposażenia kabin maszynistów, co zapewnia pełny komfort pracy. W celu ułatwienia pracy drużyn pociągowych, pojazdy trakcyjne wyposażone są w platformy wjazdowe dla potrzeb osób niepełnosprawnych. Przestronne, zapewniające bardzo dobrą widoczność kabiny maszynistów wyposażone są w ergonomiczne fotele z pełną regulacją siedziska, zarówno wysokościową, jak i boczną, regulowane zagłówki i podłokietniki oraz drzwi z systemem awaryjnego otwierania przeciwpanicznego. Dla podniesienia komfortu pracy maszynistów kabiny są klimatyzowane, natomiast dla zapewnienia bezpieczeństwa pracy część pojazdów wyposażonych jest w system E T C S, a wszystkie w system S H P oraz czuwaki aktywne, co pozwala na automatyczne hamowanie pojazdu trakcyjnego w nagłym przypadku. I tu ciekawostka, w szeregach K D na stanowisku maszynisty pracują obecnie cztery kobiety. Kolejne panie są w trakcie szkolenia. Z myślą o kształceniu między innymi nowych pracowników spółki, w Kolejach Dolnośląskich stworzono wewnętrzny ośrodek szkolenia maszynistów. Swoje zaplecze dydaktyczne spółka wyposażyła w nowoczesny symulator pojazdu typu Impuls czterdzieści pięć dwa E. Natomiast w trosce o bezpieczeństwo K D dołączają do grona przewoźników, których cały tabor będzie wyposażony w defibrylatory A E D. Ten specjalistyczny sprzęt jest zainstalowany nie tylko na hali serwisowej, w dyspozyturze czy kasach biletowych, ale także w pojazdach.
Fabrycznie wyposażone w sprzęt ratujący życie, w defibrylatory są impulsy czterdzieste piąte, a także wszystkie pojazdy hybrydowe, no i oczywiście elfy dwójki, które jeszcze do nas nie dotarły, a które na przełomie lipca i sierpnia zaczną do nas dojeżdżać. Bezpieczeństwo pasażerów jest naszym priorytetem, dlatego postanowiliśmy wyposażyć wszystkie nasze pojazdy, nie tylko te najnowsze, ale także te starsze elementy naszego taboru, w urządzenia ratujące życie, w defibrylatory. Dotychczas zakupiliśmy czterdzieści cztery takie urządzenia, a więc łącznie będzie ich osiemdziesiąt osiem we wszystkich naszych pociągach.
Dolnośląski przewoźnik posiada siedem kas biletowych na stacjach P K P Wrocław Główny, Legnica, Bolesławiec, Wałbrzych Główny, Jelenia Góra, Szklarska Poręba Górna i Strzelin. Wszystkie kasy biletowe są klimatyzowane, posiadają osobne, pełne zaplecze higieniczno-sanitarne oraz pomieszczenia do wypoczynku i spożywania posiłków. W celu zmniejszenia uciążliwości pracy wdrożono zasadę zmiennej pracy kasjerów, to jest kasa biletowa i zamiennie biuro obsługi klienta. Na stacjach P K P Wrocław Główny, Kłodzko Główne, Węgliniec, Jelenia Góra, Jaworzyna Śląska i Legnica Koleje Dolnośląskie posiadają odpowiednio przystosowane i wyposażone pomieszczenia służbowe z pełnym zapleczem higieniczno-sanitarnym, w których pracownicy zespołów drużyn, czyli maszyniści, kierownicy pociągów i konduktorzy, rozpoczynają i kończą pracę, a także mogą odpocząć podczas oczekiwania na zmianę pociągu. Są to tak zwane gniazda drużyn pociągowych. Po modernizacji oddano do użytku nowoczesne pomieszczenie dyspozytury, w którym znajduje się siedem stanowisk pracy. Pomieszczenie jest klimatyzowane. W jednym pokoju pracują zarówno dyspozytorzy, naczelnik i zastępca naczelnika dyspozytury, a także zastępca dyrektora do spraw planowania i eksploatacji. Ułatwieniem w monitorowaniu bieżącej sytuacji ruchowej jest ściana wizyjna składająca się z sześciu monitorów, na których wyświetlana jest mapa obsługiwanej sieci kolejowej z pociągami. Koleje Dolnośląskie przeniosły siedzibę biur z wynajmowanej wcześniej nieprzystosowanej do potrzeb biurowych kamienicy w centrum miasta do budynku dworca P K P w Legnicy, do przystosowanych dla potrzeb administracyjnych pomieszczeń, w tym przeszklonych, przestronnych boksów biurowych, które przystosowane zostały do pracy osób niepełnosprawnych. Pomieszczenia posiadają pełne zaplecze higieniczno-sanitarne oraz w pełni wyposażone pomieszczenia do spożywania posiłków. Bezpieczeństwo i komfort podróżnych w kolejach dolnośląskich są priorytetem, podobnie jak bezpieczeństwo i komfort pracowników. Zapewnianie odpowiednich warunków pracy na wszystkich stanowiskach gwarantuje efektywność, co przekłada się na sukces całej spółki.